Rury do zraszaczy czekają, aż przyjdzie nam kostka na obrzeża, którą będziemy mogli wyznaczyć cały trawnik. Wtedy od razu będziemy wstawiać zraszacze przy niej. Wszystko powoli nabiera kształtu. Tutaj trzeba trochę jeszcze ruszyć wyobraźnią. Na chwilę obecną mamy same niebieskie rury. W ich miejscach znajdą się punkty elektryczne. Mamy wymurowane palisady. Tu w przestrzeni przy palisadach będą zamontowane te oto kratki odpływowe, tak żeby cała woda, która mogłaby stać nam między palisadą a ścianą budynku, została zebrana do zbiornika na wodę deszczową, gdzie następnie będzie ponownie wykorzystana do podlewania ogrodu. Mamy już w ziemi zbiornik na deszczówkę, wprowadzone są już do niego rury oraz kable, tak żeby zasilić pompę. Tak jak widzicie, wszędzie jest bagno, więc muszę uważać, jak chodzę. Wkładamy kratki odpływowe. Czekamy jeszcze, aż zostaną dla nas wyprodukowane donice, które znajdą się w tym miejscu i oddzielą od siebie tarasy. Ogród budujemy kompleksowo, więc czekając na ten materiał, możemy się zająć resztą przestrzeni.